Stoję przed jakąś dziwaczną trąbą i myślę, że głos mój ma się oddzielić ode mnie i pójść gdzieś w świat beze mnie, jego właściciela. Zabawne pomysły mają ludzie. Doprawdy trudno się nie śmiać z tej dziwnej sytuacji, w której nagle głos pana Piłsudskiego się znajdzie. Wyobrażam sobie tą zabawną chwilę, gdy jakiś ananas korbą nakręci, śrubkę naciśnie i jakaś trąba zamiast mnie gadać zacznie. Pusty śmiech mnie bierze, że ten biedny mój głos ode mnie oddzielony przestał nagle być moją własnością i należy już nie wiem do kogo i nie wiem do czego, do trąby czy do jakiegoś akcyjnego towarzystwa. Najzabawniejsza jest jednak myśl, że kiedy mnie już nie będzie, głos pana Piłsudskiego sprzedawanym będzie za trzy grosze. Gdzieś na jarmarkach, prawie na funty jak pierniki, prawie na łuty jak jakie cukierki.
A przed nimi drzewa salutują, za naszą Polskę idą w bój.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a w oczy ich dumne utkwione są dal. Piechota ta szara piechota, a w oczy ich dumne utkwione są dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły, opatrywał wóz Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szable mógł utrzymać, ten formował legion, wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska.
I myślę, że głos mój ma się oddzielić ode mnie i pójść gdzieś w świat beze mnie, jego właściciela. Zabawne pomysły mają ludzie. Doprawdy trudno się nie śmiać z tej dziwnej sytuacji, w której nagle głos pana Piłsudskiego się znajdzie. Wyobrażam sobie tą zabawną chwilę, gdy jakiś ananas korbą nakręci, śrubkę naciśnie i jakaś trąba zamiast mnie gadać zacznie. Ciekawe. Chciałbym widzieć wtedy zebrane dzieci, do których trąba ludzkim głosem gada. A gdy pomyślę, że wśród tych dzieci nagle znaleźć się mogą moje własne, które na pewno pomyślą, że tatuś z nimi gdzieś za trąbą w chowanego się bawi. Pusty śmiech mnie bierze, że ten biedny mój głos ode mnie oddzielony przestał nagle być moją własnością i należy już nie wiem do kogo i nie wiem do czego, do trąby czy do jakiegoś akcyjnego towarzystwa. Najzabawniejszą jest jednak myśl, że kiedy mnie już nie będzie, głos pana Piłsudskiego sprzedawanym będzie za trzy grosze, gdzieś na jarmarkach, prawie na funty jak pierniki, prawie na luty jak jakie cukierki. Powiadają, że to jest uwiecznienie. Gdy więc moja pusta myśl łączy te trąby z wiecznością, chciałbym zawsze, by głos ten jedną piękną prawdę krzyczał. Prawdę o śmiechu. Żywiołem szczęścia jest śmiech, a im bardziej jest pustym i szczerym, im bardziej nazywamy go dziecinnym, tym więcej jest w nim szczęścia, tym więcej jest w nim nieba na ziemi. Umiałem jak dobry żołnierz śmiać się wesoło, gdy życiu niebezpieczeństwo groziło.
Demokracja parlamentarna. Mówi się czasami, że nikt nie wymyślił lepszego systemu. No ja się akurat z tym nie zgadzam. Bywają na przykład świetnie funkcjonujące dyktatury. Dyktatura oświecona Augusto Pinocheta w Chile. Doskonale gospodarczo i wolności obywatelskich było tyle, oprócz takich pól zakazanych, które zakazane były również w Europie. Faszyzmu i komunizmu za Pinocheta nie wolno było reklamować, tak? I już. I działało pięknie przez kilkadziesiąt lat. Dawno, dawno temu, kiedy parlamentaryzm był w powijakach i dopiero się tworzył, to do takich instytucji jak Sejm, Senat czy Kongres trafiały elity. One tworzyły ten system. Jacyś oświeceni, lepiej wykształceni ludzie z dobrych rodzin, z cenzusem majątkowym na przykład, trafiali do tych pierwszych parlamentów. No a dlaczego z cenzusem majątkowym? Chodziło na przykład o to, żeby utracjusz nie stanowił prawa, albo żeby nie miał dostępu do władzy, bo może chciałby nagrabić sobie czegoś. Czyli jak był golec, nie miał nic, to nie miał co robić tutaj. Musiał być odpowiednio bogaty. Musiał być też odpowiednio wykształcony albo z dobrej rodziny, zatroskanej o losy kraju. Elity trafiały do parlamentu, a potem ktoś wpadł na pomysł, że no, to nie może być tak, że same elity trafiają do parlamentu. Trzeba rozdać głosy ludowi. No i jak tak rozdano głosy całemu ludowi, a są kraje, że się przymusza ludzi do głosowania, wszyscy muszą pójść, to kto trafia do parlamentu? Średnia statystyczna. Nie osoba lepiej wykształcona. Ja bym chciał, żeby taka trafiła do parlamentu. Nie lepiej wykształcona. Ona tam będzie miała tyle miejsca, ile w społeczeństwie. O, lepiej wykształconych profesorów w parlamencie będzie tylu. Natomiast cała reszta będzie średnio wykształcona, średnio majętna, średnio ubrana, średnio kulturalna. Ogólnie będzie cała średnia. I jeszcze coś złego z demokracji. Robociarze jak głosują, to by chcieli, żeby do parlamentu trafił robociarz. I potem robociarz stanowi paragrafy i buduje prawo. Nie ma wykształcenia do prawa podatkowego, nie ma wykształcenia, żeby zrozumieć ustawę, kodeks karny, bo on jest robociarz, murarz, ale został wybrany i stanowi prawo, tą szpachlą głosuje tam. A z kolei chłopy. No chłopy by chciały, żeby chłop trafił do parlamentu. I chłop tam od tej bruzdy do bruzdy widzi świat i głosuje od bruzdy do bruzdy. Najlepiej, żeby coś nagrabić do siebie i żeby mu tak było dobrze na gospodarce, tak se ukopcuje coś. Co on wie o prawie skarbowym? Nic nie wie. Ale prawo stanowi. I coś jeszcze. Różne takie podgrupki drobne, które też mają prawo do głosowania. Kryminalista. To by chciał, żeby jakiś aferzysta trafił do parlamentu, bo może zrobi wtedy dziurawe prawo albo szybkie amnestie będą, tak?
Czym jest demokracja parlamentarna wymyślona jak to, taki, jako taki ogólny statystyczny system, gdzie wszyscy głosują? No, w efekcie w demokracji parlamentarnej dwóch pijaczków spod budki z piwem ma dwa razy więcej do powiedzenia niż jeden profesor uniwersytetu. Czy to jest dobry system?
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.